Cześć, z tej strony Kacper Żarski z tabletowo kropka p l. Dziś zapraszam Was na recenzję T P-Link neffos X jeden, czyli budżetowego smartfona, który dopiero od niedawna jest dostępny na naszym rynku. Czy jest to urządzenie warte naszej uwagi? Wszystkiego dowiecie się w tym materiale.
Zacznijmy od obudowy. Neffos X jeden jest świetnie wykonany i przede wszystkim na tyle jest umieszczony metal. Jest on bardzo dobrej jakości, nie zbiera żadnych rys, a zarówno też nie znajdziemy tutaj zbyt wiele odcisków palców. Oprócz tego od góry i od dołu znajdziemy wstawki z tworzywa sztucznego, które mają za zadanie ulepszyć działanie anten. Na przedzie znajdziemy szkło hartowane Corning Gorilla Glass, niestety nie wiadomo której generacji. Na stronie producenta jest informacja tylko o tym, że jest tutaj szkło od Corninga, ale niestety której generacji już tutaj informacji nie ma. Na tyle umieszczono trzynastomegapikselowy aparat wraz z podwójną diodą L E D, oprócz tego mamy skaner odcisków palców. Niżej znajdziemy tylko logo neffos oraz kilka podstawowych symboli oraz napisów. Na prawej krawędzi umieszczono klawisze głośności oraz przycisk zasilania. Na przeciwległym boku znajdziemy coś niestandardowego, a mianowicie tutaj mamy suwak do wyciszania dźwięków w urządzeniu. Jest to podobne rozwiązanie jak to jest w iPhone'ach. Prawdę mówiąc troszeczkę mnie to zaskoczyło, ponieważ w androidowych urządzeniach raczej jest to niespotykane. Nieco niżej znajdziemy tackę wysuwaną na karty SIM i microSD. Warto dodać tutaj, że jest to urządzenie Dual SIM, więc możemy obsługiwać dwie karty SIM jednocześnie. Od dołu umieszczono jeden głośnik multimedialny, drugi to jest niestety mikrofon. Warto dodać, że są to tylko głośniki mono, nie są to głośniki stereo, co sugerowałyby tutaj dwie zaślepki po prawej i lewej stronie od złącza micro U S B. Od góry znajdziemy złącze słuchawkowe oraz jeszcze jeden mikrofon. A na froncie zagościł pięciocalowy wyświetlacz rozdzielczości H D. Oprócz tego mamy klawisze pod spodem wstecz, home oraz ostatnie aplikacje, a od góry mamy kamerkę pięciomegapikselową, głośnik do rozmów oraz podstawowe czujniki. Przejdźmy do systemu i przede wszystkim jak odblokować nasze urządzenie. Przede wszystkim no, możemy kliknąć albo przycisk tutaj od boku, albo możemy dwukrotnie stuknąć w wyświetlacz, albo skorzystać z wbudowanego skanera linii papilarnych. Producent tutaj zapewnia, że w dwie dziesiąte sekundy jest w stanie on rozpoznać nasz odcisk palca. Moim zdaniem jest to nieco dłużej. Co prawda wibracja o, o tym, że rozpoznało nasz palec, jest od razu po dotknięciu tego skanera, aczkolwiek jak widzicie jeszcze chwilę najpierw jest czarny ekran i dopiero po chwili wybudza on się i możemy korzystać ze smartfona. Co do działania tego skanera nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń, ponieważ działa on naprawdę perfekcyjnie i wystarczy lekko tylko dotknąć go, a od razu nasz odcisk zostaje rozpoznany. Prawdę mówiąc, na nie wiem, dwadzieścia prób może jedna będzie nieprawidłowa, a tak to skaner zawsze perfekcyjnie rozpozna nasz odcisk. A jaki system gości w tym urządzeniu? Jest tutaj Android sześć zero Marshmallow z nakładką od producenta.
Nie jest ona jednak zbytnio zmieniona tutaj względem czystego Androida i prawdę mówiąc, no mamy tylko inne ikony oraz wygląd systemowych aplikacji. Dodatkowo warto powiedzieć, że mamy tutaj aplikację motywów, dzięki której możemy dostosować wygląd naszego systemu do naszych preferencji. Niestety nie ma tutaj zbyt wiele tych dodatkowych motywów, ale myślę, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie ciekawego. Kilka słów o wyświetlaczu. Jest on tutaj naprawdę bardzo dobrej jakości, biorąc pod uwagę cenę tego urządzenia. Przede wszystkim w pełnym słońcu jesteśmy w stanie odczytać wszystko z tego wyświetlacza, a dodatkowo minimalna jasność jest na tyle mała, że nie zostaniemy brutalnie oślepieni w nocy, gdy zechcemy spojrzeć na naszego smartfona. A oprócz tego warto pochwalić to urządzenie za świetne kąty widzenia, a dodatkowo kolory są przyzwoicie żywe. Nie są może one aż tak nasycone jak w AMOLEDach, ale jak na tą półkę cenową jest naprawdę bardzo dobrze. Z niestandardowych opcji tego urządzenia mamy tylko możliwość włączenia trybu w rękawiczkach, mamy też wybudzanie podwójnym dotknięciem, mamy również jedną tutaj dodatkową rzecz, a mianowicie przycisk pływający. Służy on do tego, że możemy tutaj z jednego rogu wyświetlacza od razu przejść do tych klawiszy jakby funkcyjnych oraz do zrobienia screenshota, a także do zablokowania naszego urządzenia. Myślę, że to jest całkiem przydatna funkcja, która pozwala nam łatwiej korzystać ze smartfona jedną ręką. Co do płynności tego systemu, to prawdę mówiąc myślałem, że będzie dużo gorzej. Biorąc pod uwagę cenę urządzenia, która wynosi w dniu premiery sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, spodziewałem się, że telefon może się czasami przycinać i jakieś aplikacje po prostu będą się wyłączały same z siebie. Na szczęście pozytywnie się tutaj zaskoczyłem, ponieważ prawie w ogóle ten telefon się mi nie przycinał podczas moich testów. Jedna rzecz, która czasami się tutaj przycinała, to aplikacja Facebook Messenger i właśnie włączając te dymki czatu, jak ktoś do nas napisze, czasami animacje są lekko klatkowane. I prawdę mówiąc, to jest tylko jedyna rzecz, która tutaj przycinała się na tym smartfonie, więc naprawdę myślę, że co do płynności nie można się tutaj zbytnio przyczepić. Strony internetowe zarówno po Wi-Fi, jak i po transmisji danych ładują się tutaj mega szybko i nie można się do tego przyczepić. Renderują się strony również tutaj z, z dobrą płynnością i nic tutaj się nie przycina, więc ten smartfon do przeglądania stron internetowych jak najbardziej się sprawdzi. Niektórzy byli mocno zszokowani tym, że telefon posiada akumulator o pojemności tylko dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt miliamperogodzin. Prawdę mówiąc, też miałem spore tutaj wątpliwości, jak to będzie działało, ale w praktyce jest to naprawdę bardzo dobrze. Przy moim tradycyjnym użytkowaniu, czyli cały czas włączony internet oraz jasność mniej więcej na połowie, telefon był w stanie wytrzymać około trzech i pół do czterech godzin na wyświetlaczu, co myślę, że jest dość dobrym wynikiem, aczkolwiek nie jakimś oszałamiającym. Przy tej pojemności baterii myślałem, że będzie nieco gorzej, aczkolwiek nie jest to i tak jakiś wybitny wynik, biorąc pod uwagę konkurencyjne smartfony.
Na pochwałę natomiast zasługuje to, że producent zaimplementował tutaj tryb szybkiego ładowania, dzięki któremu nawet w pół godziny jesteśmy w stanie naładować smartfona w kryzysowej sytuacji nawet do pięćdziesięciu procent. Niestety to, co się może niektórym nie podobać, to to, że przy jakichś grach bardziej wymagających czy aplikacjach, albo właśnie przy szybkim ładowaniu obudowa na tyle dość mocno się grzeje. Przejdźmy do aplikacji aparatu. Jest ona tutaj no, dość uboga, prawdę mówiąc, bo nie mamy tutaj zbyt wielu funkcji. Mamy tutaj jedynie tylko tryb automatyczny, panoramę, mamy tryb poklatkowy oraz wolne tempo. Oprócz tego jedynie możemy jeszcze zastosować kilka filtrów, które tutaj widzicie i prawdę mówiąc nic dodatkowego tutaj nie znajdziemy. Jednak co do jakości zdjęć muszę powiedzieć, że są one naprawdę bardzo dobrej jakości, ponieważ no, są dobrze wyostrzone, szczególnie nawet te małe elementy po prostu rewelacyjnie wyglądają. Dodatkowo zdjęcia nie posiadają zbyt dużo szumów, nawet w nieco ciemniejszym oświetleniu. Warto tutaj dodać, że w aplikacji, gdy wyostrzamy jakiś element, od razu mamy suwak, dzięki któremu możemy zmieniać jasność naszego zdjęcia, co na pewno ułatwi fotografowanie. W kwestii aparatu frontowego to również myślę, że jest dość dobrze, aczkolwiek kolory mogły być nieco lepsze. Są one nieco chłodne, wręcz powiedziałbym, że trochę wyblakłe, ale i tak trzeba pamiętać, że to jest to tylko kamerka frontowa, więc takie rzeczy mogą się zdarzyć. Niestety to, co mi się nie spodobało w tym smartfonie, to to, że e, no niestety w ciemności zdjęcia robią się bardzo ziarniste no i troszeczkę rozmazane. Oczywiście przykładowe fotografie znajdziecie na tabletowo kropka p l, więc możecie sami ocenić, jak to w praktyce wygląda.
Podsumowując, T P-Link neffos X jeden zrobił na mnie dobre wrażenie. Prawdę mówiąc, gdy otrzymałem go do testów, to ze względu na to, że jest to dość nieznany producent, to że urządzenie będzie niezbyt dopracowane, szczególnie pod względem spolszczenia systemu, tak jak to było na przykład w Nubii Z jedenaście Mini, którą testowałem niedawno. Prawdę mówiąc, tutaj sprawa wygląda całkowicie inaczej, ponieważ system jest bardzo dopracowany, a poza tym całość działa naprawdę bardzo płynnie. Podczas moich testów nie uświadczyłem zbyt dużych spowolnień systemu czy jakichś aplikacji, które by zamykały się same z siebie, tylko problemy pojawiają się czasem z aplikacją Messengera. Czasami zdarza się, że dymki czatu czasami klatkują, gdy je otwieramy. Poza tym aplikacja działająca w tle również przy tym się zacina. T P-Link w swoim urządzeniu zaimplementował swoją autorską nakładkę, aczkolwiek nie różni się ona za bardzo od czystej wersji Androida. Poza możliwości wybudzenia ekranu dwukrotnym stuknięciem, poza tym mamy jeszcze tryb w rękawiczkach, przycisk wiszący, możliwość wykonania zdjęć przy pomocy skanera odcisków palców oraz motywów, to nic więcej już tutaj nie znajdziemy. Jak już jesteśmy przy skanerze odcisków palców, to trzeba przyznać, że błyskawicznie odczytuje nasz odcisk, poza tym jest on prawie perfekcyjny i mało kiedy zdarzy się, że po prostu nasz odcisk zostanie nieprawidłowo rozpoznany. Na pochwałę w tym urządzeniu na pewno zasługuje też aparat główny, który wykonuje dobrej jakości fotografie. Są one bardzo szczegółowe, dodatkowo nie są zbyt ziarniste nawet przy nieco ciemniejszej scenerii.
Poza tym mamy tutaj dobrze odwzorowane kolory i ostrość nawet mniejszych elementów stoi na naprawdę wysokim poziomie. Aparat frontowy w Neffosie X jeden również stoi na wysokim poziomie, aczkolwiek kolory mogły być nieco żywsze. Niestety są one troszeczkę wyblakłe, a wręcz powiedziałbym, że mają zimną barwę, aczkolwiek trzeba pamiętać, że jest to tylko aparat frontowy. Trzeba mieć również na uwadze to, że przy nieco ciemniejszym świetle występuje dość duża ziarnistość zdjęć i niestety te zdjęcia już w ciemniejszym świetle nie są już takie dobre. Do słabych stron tego urządzenia niestety należy również dość przeciętny akumulator, ale też wielkiej tragedii nie ma. trzy i pół godziny jesteśmy w stanie osiągnąć przy normalnym użytkowaniu, jak mówiłem, a poza tym to, co producent nam dodał w tym smartfonie, to możliwość szybkiego ładowania, dzięki któremu w pół godziny jesteśmy w stanie naładować nawet pięćdziesiąt procent akumulatora. Biorąc pod uwagę cenę urządzenia, która w dniu premiery wynosi sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jestem w stanie w stu procentach polecić Wam tego smartfona. Jest to telefon ze sporymi możliwościami, jest świetnie wykonany, mamy dobry aparat, świetny skaner odcisków palców oraz no, dość przeciętną baterię. Moim zdaniem ten telefon jest w stu procentach wart swojej ceny, ale jestem ciekaw Waszej opinii. Co Wy myślicie o Neffosie X jeden? Zostawcie swoją opinię w komentarzu. Zachęcam Was również do zapoznania się z pisemną wersją recenzji, która jest dostępna na tabletowo kropka p l. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!